Radio Victoria.
Audycja realizowana przy współpracy z Powiatem Łowickim.
Pan Marcin Kosiorek, starosta łowicki w studiu Radia Victoria. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie starosto, końcówka roku, więc chciałabym, abyśmy dziś podczas naszego spotkania podsumowali rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. I tak na początek szybkie pytanie, to był dobry rok dla powiatu łowickiego?
To był rok przede wszystkim no, przełomowy, dlatego że po najdłuższej kadencji samorządu w historii jego istnienia, kadencja trwała pięć i pół roku, były wybory i na pewno mówiąc o roku, no to nie sposób nie zatrzymać się w momencie siódmego kwietnia, który był dla samorządu datą przełomową w tym roku. My weszliśmy w ten rok jeszcze z rozbuchanymi inwestycjami, jeśli mówimy o samorządzie powiatowym, jeszcze w ramach programów poprzedniego rządu, który przypomnijmy, że w grudniu poprzedniego roku się zmienił, i z środkami, które można było pozyskać, a finałem najważniejszej inwestycji przełomu kadencji, finałem tegorocznym, całkiem niedawnym, było otwarcie najnowocześniejszej w powiecie sali gimnastycznej, o której wielokrotnie na antenie Radia Victoria rozmawialiśmy.
I przypomnijmy, to była taka naj, największa i najbardziej spektakularna inwestycja roku dwa tysiące dwudziestego czwartego w powiecie łowickim, panie starosto.
No oczywiście i również biorąc pod uwagę wydane środki, no to i wydane środki powiatu, była to największa inwestycja od, nie wiem czy była większa w ogóle w historii powiatu od dziewięćdziesiątego ósmego roku, kiedy przywrócono powiaty.
Sala gimnastyczna, najważniejsza, najbardziej spektakularna inwestycja roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, ale oczywiście...
Ale my też oddaliśmy ścieżkę rowerową, dosyć długą.
No więc właśnie, chciałam zapytać o te mm, mniejsze inwestycje, ale też bardzo ważne.
I to była taka, myślę, że mieszkańcy to nie zdają sobie sprawy z tego, jak to wygląda, chociaż za każdym razem to powtarzamy, ale wiadomo, jednym uchem wchodzi, drugim wychodzi. Powiat nie ma środków na przeprowadzanie tak dużych inwestycji. I nie to, że powiat łowicki, ale żaden powiat. Przeciętny powiat, jakim jest powiat łowicki, nie ma tych środków, więc...
A wydatków sporo.
A wydatków sporo i też no, robiąc trochę taką no, potrzebną ścieżkę rowerową, ale jednak są miejsca, gdzie drogi są w fatalnym stanie i tam na przykład nie robimy, tylko robimy tą ścieżkę rowerową, która jest trochę ponad w momencie, kiedy mamy jeszcze szutrowe drogi w kategoriach dróg powiatowych. To będziemy się starali w przyszłym roku zmienić, ale to pewnie temat na inną rozmowę.
Za chwilę, za chwilkę zapytam o plany na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Panie starosto, no pewnie myślę, że najważniejszą też kwestią dla mieszkańców powiatu łowickiego no jest zapewnienie opieki zdrowotnej. I tutaj chciałabym też zapytać o łowicki szpital, rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. No to też pewne inwestycje, ale to też plany, marzenia, które jeszcze nie zostały zrealizowane.
Tak, przygotowujemy się oczywiście i ten rok dwudziesty czwarty, szczególnie jego druga połowa, no to jest skoncentrowanie się na przygotowaniu projektów, które złożymy do, do środków unijnych, które cały czas podkreślam, średnio wierzę w pozyskanie, dlatego że obwarowanie pod kątem spełnienia pewnych absurdalnych moim zdaniem tematów, czyli tej transformacji całej zielonej i tak dalej, nie, nie wiem po co komu to, no ale tak jest, nie będziemy z tym dyskutować, ale przygotowujemy się do tego, żeby spróbować te środki na rozbudowę szpitali pozyskać.
Mówimy o S O R-ze, o tym projekcie.
S O R już chyba wypadł z agendy, dlatego że poprzedni rząd wpisał nas na listę dofinansowań do S O R-ów, na duże pieniądze. No, tak to u nas w Polsce jest, że jak się rząd zmienia, no to trzeba wszystko tam zaorać, co było wcześniej.
Powiat łowicki ma też projekt już tego S O R-u, tak?
Mamy, ale nie będziemy chyba w stanie z tego skorzystać.
Mhm.
Raczej wykorzystujemy to, bo jakby w tej chwili takim priorytetem dla nas ze względów finansowych, czyli ze względów opłacalności jest chirurgia i zmiany na chirurgii, dostosowanie ich do przepisów, które istnieją, co oznacza rozbudowę.
Mhm.
Z, z której strony byśmy nie patrzyli, to rozbudowa jest potrzebna, dlatego że ten szpital niedługo do konserwatora trafi, także no musimy coś nowego mieć, na czym będziemy budować i rozbudowywać.
Rozbudowa jest potrzebna. Mhm.
I taki jest plan i niezależnie kto będzie tym starostą, niezależnie kto będzie miał większość w Radzie, to będzie to robił, bo to jest oczywiste.
Takie są potrzeby, tak. Mhm.
Tak, to, to jakby wymaga, więc to jest to oraz y, zmierzenie się jeszcze z tematem, który można określić, no dziewięćdziesiąt procent budżetu szpitala pochłaniają płace. Płace na lekarzy, których nie ma.
No dobrze, ale w jaki sposób powiat chce się zmierzyć z tym problemem? O co pan ma na myśli, panie starosto?
Ja uważam, że my nie mając wpływu na zmiany systemowe, bo to potrzebne są absolutnie zmiany systemowe, jesteśmy ofiarami polityki zdrowotnej co najmniej od dziewięćdziesiątego chyba ósmego, od tej A W S-owskiej ustawy, która dała podwyżki, na które nie było pieniędzy. To co najmniej od tego momentu je-, jesteśmy zmuszeni do zmian i nikt tych zmian nie jest w stanie przeprowadzić. Natomiast nasz, moje zdanie jest takie, że małymi krokami trzeba dążyć do tego, aby zmniejszać no, ten, tą dziurę, która jest. I w tym kierunku powinniśmy iść. Jeszcze ten rok, jak już podsumowujemy, był też trudnym rokiem ze względu na oświatę. Po pierwsze podwyżki, na które powiat łowicki dostał pięćdziesiąt dwa procent środków, czyli tylko na podstawę, a nie dostaliśmy na ZUSy, na, na stażowe, na musieliśmy dołożyć. I to jakby spowodowało, że wydatki na oświatę wymknęły nam się trochę spod kontroli, plus ten rok trudny, gdzie przyszło dużo mniej dzieci ze względu na wcześniejszą tam wiele lat temu przeprowadzoną reformę sześciolatki, które poszły do szkół i przyszedł ten pusty rok. I to spowodowało też, że, że słyszymy o tym, że niektóre samorządy nie wypłaciły pensji nauczycielom. No, powiat łowicki na szczęście jest w takiej sytuacji, że my pensje wypłaciliśmy, natomiast pozostałe rzeczy udało nam się tak zorganizować, że one są niezauważone i bardzo dobrze. Od tego jesteśmy też, żeby takie problemy rozwiązywać. Natomiast No, sytuacja w oświacie to jest po służbie zdrowia druga rzecz, która za chwilę też będziemy przy ścianie.
Miejmy nadzieję, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie przynosił dobre informacje dla mieszkańców powiatu łowickiego. Będziemy o tym na pewno rozmawiać na antenie Radia Victoria. Moim gościem dziś był pan Marcin Kosiorek, starosta łowicki. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Audycja zrealizowana została przy współpracy z Powiatem Łowickim.